Witam Was wszystkich, z tej strony TeaTimeStop i zapraszam Was na kolejny odcinek z serii unboxingów. W dniu dzisiejszym robimy kolejne 8 paczek z Lyrucal Monster Sparkling Stars z Vanguardo, <laughs> Vanguardo, <laughs> też gadam, z Cardfight Vanguardo. Się rozpędziłem z tytułem. Dobra, i co, no lecimy. Czy coś się uda? Zobaczymy. Raz już mieliśmy ten. W poprzednim boksiku było pięknie. Zobaczymy, jak będzie, czy się uda coś w tej końcówce zdobyć. Jeszcze. Dobra, pierwsza paczka. I co my tutaj mamy? Gigant Flux Siesta Hilma. Perfect Shape Parfina, Cloak of Direct Judgment Maiden Kuklon. Easy Going Otima. Wow. Fly Wherever Pasty. I pierwszy ogólnie świecący Night Meeting with Star Vita i Lighting of Flower Garden Judgment Rinea. Dobra. Tak jak ostatnio te sobie tutaj na bok będę odkładał, żeby mi nie przeszkadzały. A ogólnie te, bo ja później te, tak jak mówiłem, te świecące do skinów daję. Tak, dobra. I mamy tak. Pierwsze co Wishing Star of Beach Repluf. Before Festival Begins. Starry Sky Lucenta. Fresh Star Coral. <gasps> Mamy kolejną jakąś Top Idol Aqua. Nie wiem, czy coś jest. No dobra, tak jak mówię, to co tam pewnie w wycenie będziecie mieli. A ja jak coś będę się po filmiku cieszył. <laughs> Jak będzie coś warte. Tutaj mamy Deep Blue Foncelia i ostatnie. Czekajcie, sobie tak zrobię tylko, żeby mi ona. O, ok. Immersive in Replays Avias. Dobra, połóżmy sobie to tutaj, a te tutaj na bok. Ok, następne. Śmieci gdzieś tam na podłogę poleciały, trudno. Shine Star Coral, Fluffy Lady Godelive, Melody of Begin Cormela, Absolute Zero Chloe, Spiritos Richard i Union Light Arteries Gimel. I tutaj mamy Absolute Zero Sagita. Czyli można tam powiedzieć to, co jest na opakowaniu. Dobra, to na bok.
I lecimy. Kolejne. I pierwsze co? Fluffy Lady Godelieve. Melody of Virgin Corcemela. Absolute Zero Chloe. Spiritos Richarda. Absolute Zero Rix. Wishing Together Almicia i o kurde, jak to przeczytać? Phosphorescent Stream Asterita. <laughs> Ale fajnie art wygląda. Dobra. To mamy pierwsze cztery zrobione. Polecimy jeszcze cztery. I na pierwszy rzut oka mamy Absolute Zero X. Następne Language Election Margaret, Gluttony Nora, Floating Point Cartier. Oj, ta będzie warta coś. Starsong Prayer Noqno. Aż muszę zobaczyć, poczekajcie chwilę, bo to jest na pewno coś warte, bo widzę, że ani ramki nie ma. Ma specyficzny początek. Zobaczmy, czy jest coś warte, czy mi się... Mamy ją. Na aktualnie patrząc na Cardmarket 175 euro. Kolejna, to czekajcie, aż sobie ją w sumie... Gdzie mam tego skinka takiego? Na razie do tego, a później ją zabezpieczymy do... O, to powiem wam, pięknie mi się trafiły. I ją odkładamy już tutaj na bok. I teraz jeszcze mamy tutaj te dwie. Like Candy Kukrofi i Rascal Star Robas. Czyli te tutaj na bok. No, powiem wam, boksik się na razie ładnie zwrócił. Ale ja tak jak mówię, to jest wszystko kolekcjonerskie. Raczej nie planuję sprzedawać. Muszę jeszcze pomyśleć, jak się zabezpiecza, bo nigdy nie zabezpieczałem takich kart. Czy warto kupić te pudełka, czy nie. Chętnie, jeżeli macie jakieś pomysły, dajcie mi znać w komentarzach. Bo tak jak mówię, ja dopiero co zaczynam z takimi kartami. Dobra, i lecimy. Dream Favor Delfina. Chodzi mi z tymi cennymi bardzo. Madiv Scenario Nycia. Offering Prayer of this, to the Starlight. Angelic Star Coral. Shining Star Coral. I mamy Fascinate Tale Codet. I następne mamy Sky Colored Fragment Judgment Archa. Ok, i połóżmy sobie to na bok.
I zostały mi jeszcze dwa paki. Dobra, otwieramy teraz ten jeden. I zostanie nam jeszcze jeden. O, powiem, ten mi się na razie podoba. Pewnie znając świat, one później stanieją te karty, no ale na dzisiejszy dzień jest ok. Full Illumination Vertina. Vertin znaczy się Dream Favor Telfina. What If Scenario Nycia. Offering Praise to the Starlight. Angelic Star Coral. I mamy pierwszą Live of Season Belmer i Ernest Correct Follower Raydata. Też ładnie wygląda. Dobra. I to tutaj na bok. I zostaje nam ostatni z dzisiaj. I ogólnie z tych boksów. Na następne nie wiem, czy kiedy kupię, zobaczę. Jak będę na razie, tak jak mówię, nie mam, ja mam ograniczone fundusze też na to, nie stać mnie tak jak niektórzy kupują po 10 tych boksów czy coś. Jumping on the Count Arcenia. Proper and Gently Judgment Maiden Merelis. Romance Fate Ulpelna. Dobra, widzę, że jakiś był z ramką. Answer Encore Data i kolejna jakaś fajna Top Idol Aqua, ale znając świat też pewnie niecenna. Bo znając moje, to już tutaj już akurat no nie chciałbym, nie wierzę, żeby były jeszcze jakieś cenne. Nie, to już raczej nie należy do cennych. No nie widzę ich w pierwszej tam 20 tych cennych, no to raczej wątpię. No ale też jak mówię, wy już będziecie wiedzieć, jak będziemy ten. I ostatnie mamy Song Passed Down Scentis. Ale ta jest fajna, muszę przyznać. Dobra, o nie, jeszcze jest jedna. Oho, ho, bym nie zauważył. Surreptitious Prayer Judgment Maida Kali. No, dobra, bym jej nie zauważył. Dobrze, i to jest ogólnie, jeżeli chodzi, to jest wszystkie z tego boksu. Następny box, tak jak mówiłem, będę otwierał, to jest New Term. Tak więc chętnie zapraszam Was jeżeli chcecie oglądać, to do obejrzenia. Jestem ogólnie zadowolony z tego boksu. Tak jak mówię, nie wiem, jak długo się utrzymują ceny tych kart, bo tak jak mówię, dopiero co początkuję, jeżeli chodzi o karty z tego. Ale tak jak mówię, jeszcze chętnie zapraszam Was na następne odcinki. Na razie Wam pa.